Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wybrałem się na nockę. Pierwszy raz w tym roku, a właściwie od dłuższego czasu spróbuję swoich sił w łowieniu sumów. Mam co prawda tylko jeden zestaw, ale na dobry początek wystarczy. Jestem na nowym miejscu, jest to nizinna rzeka. Tak wygląda miejscówka. Sprzęt jeszcze nie rozpakowany. Za chwilę będę się rozkładał. No i co, zacznę od łowienia na federy. Spróbuję jakiegoś żywca złowić. W międzyczasie wędka sumowa też już będzie wyrzucona. Na początek na wątróbkę. Nie udało mi się kupić rosówek. Także zestaw z podwodnym spławikiem, wątroba, druga wędka, federek w poszukiwaniu jakiegoś żywca. Jak uda mi się żywca złowić, na pewno później zmienię zestaw i wyrzucę już wędkę sumową. Jeszcze nie wiem, czy podwodny spławik, czy żywcówka normalnie ze spławikiem i wyciągnięta plenerem, czy planerem. Zobaczymy. Tutaj jest nurt dość, dość spokojny, więc nie wiem, czy planer będzie w stanie wyciągnąć ten zestaw na taką odległość, jaką będę chciał. Więc jeśli to się nie uda, to żywiec też zostanie wyrzucony wtedy z zestawem z podwodnym spławikiem. Dlatego też nie mogę jakiegoś dużego żywca zakładać. Coś takiego 20-25 cm byłoby idealne. Tymczasem rozkładam się, a wy trzymajcie kciuki, pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i obserwujcie, co będzie się działo. Do zobaczenia.
I can't do nothing with you.
No i słuchajcie, mam pierwszego suma. Co prawda nie do końca o takiego, jakiego mi chodziło. Wziął na spławikówkę i zobaczcie, jak ma wypchany brzuszek i w środku normalnie ma, jeszcze nie wiem, czy to będzie widać, jest ogon rybki.
Ma bardzo pchany brzuszek, oj bardzo. O, i nawet rybka już zwraca. Może jeszcze ją zje. Także płyń sobie, kolego.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
Jest za 10 dziesiąta. Udało mi się złowić jednego żywca. Takiego krąpia około 20 cm. Już jest wyrzucony na sumóweczkę zestawem z podwodnym spławikiem. Ale poza tym nie dzieje się nic. Na federa praktycznie nic, no naprawdę, poza jakimiś trzema maleńkimi krąpikami wcześniej. Nic się nie wydarzyło. Miałem nadzieję, że jak właśnie zajdzie słońce z wieczora, może przez to, że upał, ryby nie były aktywne, że wieczorem coś się ruszy. Ale wygląda na to, że nie. Może w nocy. Mam nadzieję, że coś się będzie działo. Ale tak naprawdę najważniejsza sprawa to, żeby zadzwoniła sumóweczka. Niczego więcej dzisiaj nie potrzebuję, tylko tego jednego, jednego brania. Trzymajcie kciuki. Jest już rano. Niestety zupełnie nic się w nocy nie wydarzyło. Woda zupełnie zamarła. Nawet na federa już nic zupełnie się nie działo przez całą noc. Fajna rybka się spławiła. No, martwa woda się zrobiła. Nawet robaka mi z federa nie objadło. Także zbieram się pomału. Pierwsze koty za płoty, pierwszy sum w sezonie złapany, nie takich rozmiarów, jakich bym chciał, ale jest. <laughs> A jak jest taki, to są i większe. Może następnym razem inny odcinek, inne miejsce. Będę próbował. A tymczasem do następnego. Cześć.